Siemanko, jest cichutko i ciemno, bo po pierwsze jest godzina 7 i córka jeszcze śpi, a po drugie jestem, no, chory, dużo powiedziane, po prostu mam chrypę, straciłem głos i tam delikatnie mi gardło boli, ale zapraszam Was do kolejnego vloga, w którym, no, porozmawiamy sobie o kilku różnych rzeczach. Witam Was serdecznie w mojej kuchni, szykujemy śniadanko, szykujemy się do pracy i jedziemy z tematem.
Idziemy dzisiaj do normalnej, prawdziwej, uczciwej pracy, czyli wyjeżdżamy z domu. A wtorki rzadko akurat pracuję w domu, chociaż zdarza się. Dzisiaj kilku pacjentów w gabinecie, trochę pracy takiej organizacyjnej, spotkania ze współpracownikami, ustalanie tam działań na najbliższy rok tak naprawdę, więc no raczej się za bardzo nie zmęczę i cieszę się, bo generalnie nie czuję się jakoś wyśmienicie. Chociaż myślę, że taki lekki trening siłowy zrobię dzisiaj na może niższych ciężarach, może mniej dynamiki w tym wszystkim skombinuję sobie.
Dobra, jestem po pierwszym pacjencie, mam teraz chwilę przerwy, żeby trochę poogarniać tematy, podpisywać zawodnikom i tak dalej. Zawsze jak pracuję w gabinecie, to też staram sobie zostawić tam dosłownie chwilę czasu na to, żeby w razie jak się pojawią jakieś problemy u moich podopiecznych, których prowadzę w takiej formie stałej opieki trenerskiej, żeby mieć chwilę czasu na to, żeby poogarniać ich pilne tematy, jakieś rzeczy, które się wydarzyły, choroby, które się pojawiły, tego typu aspekty, ale też odpalam kamerę i to nagrywanie po to, bo tak jak wcześniej wspomniałem w pierwszym chyba daily vlogu, że one będą w formie też takiego podsumowania zeszłego roku, w formie trochę otworzenia dyskusji na temat roku 2024, na temat rzeczy, które Was interesują i tak dalej. I dzisiaj wchodzimy w temat trochę takich małych porażek, nawet nie małych w pewnym sensie zeszłego roku, które chciałbym sobie dosłownie w takiej krótkiej formie z Wami omówić. I teraz, jeżeli miałbym podsumować to, co bardzo kiepsko wyszło w moim odczuciu, jeżeli chodzi o zeszły rok i rzeczy też, za które powinienem Was w sumie przeprosić. Jednym z aspektów są na pewno może nie do końca jasne współprace, które się tu pojawiły i takie, które dość szybko ucichły. Były w zasadzie z dwiema markami. W tej chwili żadna z nich nie jest jakoś tam specjalnie aktywna, w sensie jeszcze z nikim nie rozmawiałem o tym, że kończymy, ale też no, po prostu temat ucichł z kilku względów. Uważam to za minus. Po pierwsze, to były takie współprace, które ani mi, ani Wam zbyt dużo nie dawały. Nie oszukujmy się, kod rabatowy na zasadzie kilku, kilkunastu procent to nie jest rzecz, która Wam da nie wiadomo jak wielkie jakby korzyści i nie wiadomo jak wielka współpraca to jest. I generalnie tu moje założenie na przyszłość jest takie, żeby jeżeli już wchodzić w jakąś współpracę, to żeby albo dla mnie to było bardzo korzystne, oczywiście będę o tym informować otwarcie, że coś takiego się dzieje i że ja mam z tego duże korzyści, albo żeby to było dla Was naprawdę mocno opłacalne, czyli jeżeli chodzi o kody rabatowe, to żeby to nie było 10-15%, żeby to było 30% i żeby to były naprawdę ciekawe, przydatne rzeczy. I to jest jedna rzecz. Druga rzecz, żeby one były może trochę bardziej jasne i klarowne, to jest rzecz, którą na pewno chciałbym troszeczkę poprawić w przyszłości. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aczkolwiek generalnie nie planuję jakichś dużych współprac i w ogóle współprac na ten rok. Spodobało mi się to, co pisze u siebie Bushcraftowy albo na kanale Mikroprzygody, że ten materiał powstał we współpracy ze mną. I w moim przypadku jest dokładnie tak samo. Te wszystkie materiały, te wszystkie filmy powstają w głównej mierze we współpracy ze mną, z moją firmą, z moją działalnością i one tej działalności przynoszą całkiem sporo korzyści. O tym mówiłem już wielokrotnie otwarcie, że zdecydowanie więcej korzyści mam z tego, że wy przyjdziecie i kupicie coś u mnie w sklepie www, skorzystacie z moich usług czy cokolwiek innego, niż z tego, że ja dostanę jakąś tam niewielką afiliację czy lepszą zniżkę na niektóre produkty. Szczerze mówiąc, ja te rzeczy mogę sobie po prostu kupić za własne pieniądze. I to nie chodzi o to, że mogę się sprzedawać za duże rzeczy, tylko chodzi o to, żeby to faktycznie rachunek korzyści i strat. A zawsze taka współpraca z zewnętrzną firmą w pewnym sensie jest jakąś tam małą wizerunkową stratą dla mnie. Nie wiem, jak wy to odczuwacie, ale ja generalnie tak to odczuwam, bo skoro ja mam swoje produkty, które mogę promować i nagle promuję coś innego, to dlaczego mam to robić? Bo uważam, że tamte produkty są lepsze niż te rzeczy, które ja oferuję. Nawet jeżeli to jest kompletna inna jakby branża, kompletnie inne usługi i tak dalej. Więc generalnie muszą być to po prostu wielkie rzeczy i to jest taki jeden z wielkich minusów, które popełniłem, że te współprace nie były może do końca przemyślane.
I na pewno będę to zmieniać. Tym bardziej, że uważam, że w polskim YouTubie kolarskim jest zbyt dużo niejasnych współprac, bardzo niskiej jakości i tego chciałbym unikać. Tym bardziej, że ten kanał to nie jest kanał, w którym omawiamy sprzęt i inne tego typu rzeczy, a robimy rzeczy raczej mniej materialne, dotyczące bardziej treningu. Drugim minusem tego sezonu i drugim błędem było narzucenie sobie zbyt dużej presji zarówno na YouTube'a, jak i na pracę mojej firmy. Teraz już troszeczkę zluzowałem, idzie to znacznie lepiej, czuję się z tym znacznie lepiej, uspokoiłem trochę swoje funkcjonowanie. No, tu tak na przełomie październik, listopad, grudzień miałem naprawdę już duże problemy, że tak powiem, z głową, z funkcjonowaniem w codziennej pracy, przez to, że właśnie narzuciłem sobie zbyt dużą presję, zbyt dużo chciałem i postanowiłem troszeczkę ten biznes i tego YouTube'a zwolnić i robić to bardziej w formie takiej, jakiej chcę, takiej, na jaką mam ochotę i bardziej płynięcia, że tak powiem, z wełną. Może to nie będzie najbardziej optymalne pod kątem wzrostu wyświetleń, zarabiania i tak dalej, ale z punktu widzenia mojego samopoczucia psychicznego, z punktu widzenia mojej jakby etyki pracy, tego co robię na co dzień i funkcjonowania też mojej rodziny, myślę, że to będzie zdecydowanie lepsze rozwiązanie, kiedy będę robić po prostu więcej rzeczy bardziej w zgodzie ze sobą i w spokojnym tempie. Ja wiem, że możecie powiedzieć, o, konkurencja ucieka, robią lepsze, ciekawsze rzeczy, robią tych rzeczy więcej i tak dalej. Ja wychodzę z założenia, że tak jak jest mi całkiem pasuje, robię jakieś tam rzeczy w kierunku rozwoju, ale powolutku, nie narzucam sobie zbyt dużej w tej chwili presji. Rzeczy, które będą się pojawiały, mam nadzieję, że będą dla Was duże, dla mnie na pewno, ale na pewno zamierzam mniej patrzeć na to, co robią inni, bardziej myśleć o tym, co robię sam ja i co chciałbym osiągnąć w tym roku, czy na przestrzeni najbliższych na przykład 5-10 lat w kontekście właśnie prowadzenia tego kanału, czy prowadzenia mojej działalności. I tutaj plany są duże, ale ze wszystkim na spokojnie. Trzecim takim błędem, który jest niezwiązany z YouTube'em, niezwiązany z pracą, było zbyt duże narzucenie sobie trochę presji na trening. O tym mówiłem w jednym z materiałów o błędach sezonu 2023, gdzie niejednokrotnie w sytuacjach, gdzie czułem się troszeczkę gorzej, gdzie samopoczucie leciało w dół, gdzie na przykład pojawiały się jakieś objawy chorobowe, ja zbyt mocno parłem na to, żeby jednak zrobić robotę, żeby cisnąć te cyferki do przodu i tak dalej. To przyniosło jakieś takie delikatne wypalenie, szczególnie intensywnością na początku sezonu. Udało się z tego szybko odbudować, ale to jest na pewno rzecz, gdzie potrzebowałbym osoby, która byłaby w stanie troszeczkę mnie nadzorować. Tak jak mówiłem na początku materiału, że dzięki temu, że sam siebie trenuję, to jestem w stanie dużo rzeczy też sobie skorygować samemu, podjąć decyzji. Tak czasem jest to przytłaczające, że po prostu nie mam do kogo się zwrócić, nie mam z kim porozmawiać o tym, że muszę coś zrobić inaczej, albo że chcę zrobić coś inaczej, albo że powinienem zrobić coś inaczej. I tu powoli myślę o tym, że jeżeli faktycznie będę miał czas w tym roku na trening, to będę się zastanawiał nad jakimś takim formą mentoringu u jednego z trenerów, który gdzieś tam mocniej szanuję, za pracę, więc zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, jak rozmowy z tymi osobami, które mam na oku, czy będą chciały się też takiego wyzwania podjąć. No i jakby z minusów chyba tyle. No, do minusów mógłbym też jakby dołączyć bardzo duży rozwój firmy, działalności, wzrost przychodu, wzrost w ogóle funkcjonowania tej działalności, który mocno mnie przytłoczył. Wpadłem w jakieś takie dziwne stany maniakalno, jakby lękowo-depresyjne. Generalnie temat jest już prostowany od jakiegoś czasu, ale tu nie chcę mówić, że osiągnąłem jakiś wielki sukces, ale generalnie ten wzrost, który się pojawił w tym roku, był naprawdę duży i troszeczkę przytłoczył mnie w głowie, bo jakby nie byłem na to gotowy może, ale już temat jest ogarniany i już prężnie działamy po to, żeby działać dalej. A o planach na 2024, o tym, co poszło dobrze w 2023, porozmawiam sobie w innym materiale, w innym vlogu. Ja tymczasem uciekam do pracy i potem widzimy się jeszcze na moim treningu i może coś pogadamy, porozmawiamy, zobaczymy, jak ten dzień się po prostu potoczy. Bez ciśnienia, w zgodzie ze sobą, na luzie. Lecimy dalej.
No i sytuacja wygląda tak, że <clears throat> z moim głosem dalej nie jest najlepiej. Całe szczęście, że mam nowy mikrofon, w sensie kamerę z mikrofonem, bo inaczej byłoby dość ciężko. Najgorsze jest to, że na jutro <clears throat> mam zaplanowane nagrania na YouTube i nie wiem, co z tego wyjdzie, szczerze mówiąc. Dzisiaj na kolację 150 gramów łososia pieczonego, sałatka z burakiem i z fetą, herbatka z imbirem, żeby się trochę podratować. I jeszcze pizza z niedzieli i trochę chleba, bo mam do zjedzenia prawie 1000 kalorii. Tak wychodzi, więc lecimy z tematem. Przy okazji robienia herbatki chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Jakuba, mojego zawodnika, z którym mamy teraz przerwę, ale który na rozpoczęcie naszej współpracy przyjechał ze Szklarskiej Poręby i przywiózł mi takie piękne suweniry. Proszę, zobaczcie.
Także Jakub, jeżeli to oglądasz, jeżeli to słyszysz, to trzymaj się tam, czekam aż wrócisz. No a jeżeli chodzi o robienie kolacji, no to tak to w tej chwili wygląda. Tu mamy pizzę domowej roboty, która została jeszcze z niedzieli. Tu proszę, łosoś, łosoś, sałatka. Jeszcze trochę chlebka posmarujemy. Imbir, pomarańczka. Wszystko będzie naprawdę elegancko i kurujemy się i jutro już mam nadzieję, że odzyskam trochę głosu. Generalnie chciałem dzisiaj ponagrywać trochę więcej. Jak widzicie, tych ćwiczeń, tego treningu siłowego to też nie nagrałem tak w całości, bo po prostu pozapominało mi się. Generalnie nie jestem dobrym vlogerem. Jak mam coś do powiedzenia, to chętnie powiem, chętnie nagram. Ale jak mam tak nagrywać, wiecie, takie wszystkie rzeczy dookoła, latać z tą kamerą, to nie idzie mi to najlepiej. Ale no, dlatego robię te daily vlogi, żeby się troszeczkę tego nauczyć. O porażkach zeszłego roku, zeszłego sezonu sobie trochę porozmawialiśmy. Jutro mamy środę. Mam trochę roboty, ale powinienem w międzyczasie znaleźć chwilę czasu, żeby porozmawiać o planach i ewentualnie o tych dobrych aspektach minionego roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo no jutro jest troszeczkę roboty, ale powinienem ogarnąć, także może się uda. A tak czy inaczej, jeszcze trening siłowy. Wiem, że pytało parę pytań o to, żeby nagrać cały trening siłowy, jak ja robię, jakie ćwiczenia, z jakich korzystam. Wiadomo, to jest kwestia mocno indywidualna, chociaż z moimi zawodnikami korzystamy z kilku schematów, które no w zależności od przypadku sobie dopasowujemy, więc to nie jest też tak, że każdy ma zupełnie inny trening siłowy, tylko raczej to się skupia w okolicach konkretnych ćwiczeń i te konkretne ćwiczenia wam pokażę, na czym my się skupiamy, co my robimy, w jaki sposób to robimy, ale to może przy innej okazji i może jak będę na siłowni, byłoby lepiej, zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. No i chyba tyle. Nie będę gadać bez sensu. O, widzę, że mi się troszeczkę głos zaczyna poprawiać, więc może coś jeszcze z tego będzie. Jak już jesteśmy też przy tematyce diety, która Was ostatnio bardzo mocno zainteresowała, no to podsumowanie dzisiejszego dnia po wklepaniu wszystkiego... Nie, nie wszystkiego, bo nie wklepałem dwóch skibek chleba z dżemikiem. Wyszło 1800 kalorii dzisiaj, więc wyjdzie pewnie jakieś 200, biorąc pod uwagę, że dzisiaj byłem chwilę w pracy, nie pracowałem zbyt dużo z pacjentami, raczej praca przed kompem. Zrobiłem trening siłowy, który był w miarę ciężki, ale to też nie przesadzałbym i resztę dnia raczej spędziłem dość pasywnie. To myślę, że takie 2600 to przepaliłem realnie, więc te 500 kilokalorii deficytu jest spoko. Mam też taką zasadę, że generalnie jeżeli Mam zjeść mniej niż 2500, to raczej dobijam do 2500. Nawet jeżeli to będzie mniejszy deficyt albo wyjdę na zero. Uważam, że takie 2500 po prostu pozwala mi na utrzymanie dobrego metabolizmu, ale generalnie ostatnio czuję się dobrze też przy trochę niższych kaloriach w niektóre dni, tak jak dzisiaj, gdzie po prostu nie miałem jakiegoś specjalnego apetytu i te 200, które zjem, to jest dla mnie naprawdę teraz jeszcze taka porządna kolacja wejdzie generalnie i zjadłem jakieś tam przekąski w stylu ciastko owsiane i tak dalej, więc też nie odmawiam sobie takich rzeczy. Ale jest to wszystko wliczone, jest to wszystko uwzględnione. Dzisiaj 95 gramów białka, 70 tłuszczu i 200 gram węgli. Tłuszczu dosyć dużo, ale to z tego względu, że no taki spory kawałek łososia, sos vinaigrette, domowej roboty i tak dalej, to w kolacji po prostu 40 gramów tłuszczu się zgromadziło, a reszta raczej taka niskotłuszczowa, jeżeli chodzi o moją dietkę. W Garminie pojawiła się opcja Sleep Coach. Nie żeby to działa jakoś wyśmienicie, ale z racji tego, że dużo rozmawiam o tego typu rzeczach, to postanowiłem Was poinformować, bo myślę, że może Was to ciekawić. Funkcja Sleep Coach to jest taka opcja Garmina, gdzie sugeruje Wam to, ile powinniście spać na podstawie historii snu, aktywności i tak dalej. Ta funkcja jest tylko i wyłącznie w aktualnej becie dla nowych zegarków i w kilku najnowszych zegarkach. Ja dostęp do bety mam i sobie to testuję, ale generalnie w porównaniu na przykład do tego, co Whoop robił, to Whoop robił to zdecydowanie lepiej, jeżeli chodzi o taki aspekt. Zobaczymy, może będzie to gdzieś tam się rozwijało dość mocno, mam taką nadzieję, bo generalnie takiego trochę zdrowotnego coachingu w Garminie brakuje. Whoop robił to lepiej i fajnie by było, jakby część tych rozwiązań implementowali u siebie, to myślę, że zgarnęliby całkiem sporo ludzi do siebie, takich, którzy szukają typowo zegarka do monitoringu. Także to takie malutkie info dla osób, które są zainteresowane tematem. A z racji tego, że no tu na tym kanale dużo o takich rzeczach sobie rozmawiamy. No dobra, to by było na tyle. Widzimy się jutro albo nie wiem, za kilka dni. W sensie tutaj na kanale pewnie za kilka dni, bo nie wrzucam tego na pewno codziennie. Raczej 2-3 razy w tygodniu. Ale u mnie widzimy się albo jutro, albo za kilka dni. Dzięki, że jesteście. Nie zapomnijcie o subskrypcji. Pa, pa.